Powiedzieć, tak, otwarcie. No takie jest jego po prostu, no, to jest chyba takie, no po prostu wynika to z zajmowanego przez niego stanowiska. Tak samo jak komendant policji nie jest w stanie się określić. Prywatne zdanie jest, on ma swoje prywatne zdanie, którego nam też nie przekaże. Także tutaj trudno od takich władz wymagać takiego jednoznacznego określenia się. Także on musi się chyba, no to tak moje zdanie jest, że tutaj tylko i wyłącznie on musi iść za głosem, jak to się kiedyś mówiło pięknie, narodu, że jeżeli naród powie nie, no to wtedy on też musi to stanowisko przyjąć nie, bo po prostu tak ludzie z tego chcą.
Jest dylematem też, to teraz zauważamy na forach internetowych, że ten termin powiadomienia o ewentualnej rozbudowie elektrowni w takich miejscowościach ma być do 12 roku. A dla nas ta niepewność jest no, zabijająca, bo teraz jesteśmy w takiej przepaści, nie wiemy co robić, czy inwestować, czy nie inwestować, czy sprzedawać, czy jeszcze uciekać stąd, czy no...
No pierwsza wersja była do...
I myślimy wszyscy jednakowo chyba. A tutaj, czyli media też obserwują, co się dzieje i już ktoś tam na forach powiedział, że jest data przedłużona do następnego, że będą w tej niepewności, będziemy następne 2 lata. Każdy by nastawił, czy będzie, czy to będzie, czy nie będzie. Także następuje w dalszym ciągu manipulacja.
Ja mam pytanie do pana radnego. Czy wy w kuluarach, jak żeście dyskutowali o tej uchwale na temat elektrowni, żeście wzięli pod uwagę to na przykład, że gmina ma działki do sprzedania. Że wiadomo, macie budżet, tak powiedzmy mówię, 10 milionów. I że za działki żeście przyjęli, że uzyskacie powiedzmy 6 milionów. Teraz wiadomo, tych działek nie sprzedacie w pierwszym przetargu, w drugim nie sprzedacie, może w trzecim, w czwartym za pół ceny. Czy tą różnicę, która wam będzie brakować, żeście wiecie skąd ją wziąć, czy z naszych podatków, czy z czego później będzie?
To znaczy akurat już takich dalekich powiedzmy tam
Sprzedają 20 działek zamiast 10.
Nie, nie, ale musieliście, ale
rozważań nie było. Natomiast jeżeli chodzi o działki gminne na tym terenie, tak, rozmawialiśmy.
i wzięliście pod uwagę, żebyście mieli straty powiedzmy tam 3 miliony czy 4 miliony mniej uzyskacie i czym to później wyrównacie, bo budżet macie ustalony na jakimś poziomie.
Było to analizowane, oczywiście.
I coś się stwierdzili?
<laughs> No widział
Sprzedają 20 działek zamiast 10.
Tak.
pan <laughs> wynik głosowania jaki był.
No nie, no to właśnie tak jest, bo po co się pchać przed szereg zawsze.
No.
Czy o sprzedaży działek na Wiciu decyduje rada, czy sam wójt jednoosobowo?
Wójt przedkłada Radzie projekty uchwał w sprawie sprzedaży.
I rada zatwierdza.
I Rada jednogłośnie nie.
I dobrze pan wójt powiedział, to jest bardzo mądry człowiek, bo on wie, ja nie chciałem, to radni się zgłosili. Ja nie głosowałem, radni głosowali. I panowie, teraz na was wszystko zło na was ściągnie się.
Tak, my czytamy, że Rada jednogłośnie głosowała.
Dlatego teraz, no, taka jest prawda, teraz,
Nie zawsze. Nie zawsze.
Jakby radni nie przegłosowali, to by nie było proste.
nie, tutaj.
Wie pan, ja byłem na kilku sesjach, prawda, i w ogóle zachowaniem pana wójta i zachowaniem wielu radnych, to jestem bardzo mocno zbulwersowany. Że ludzie, którzy po prostu